Obywatele, obywatelki, towarzyszki i towarzysze i inne baśniowe stwory, ludu pracujący miast i WSI, wzywam was do udziału w wiekopomnym wydarzeniu konferencji CryptoSphere. Oto nadciąga czas próby. Czas, gdy komputery kwantowe nie umią liczyć, kartel skarbowy i tak was rozliczy. Nie łudźcie się, że technologia was zbawi. Sztuczna inteligencja nie ma szans. Prawdziwa głupota zawsze wygra. W imię postępu, w imię ładu, w imię cyfrowej
Rozmowa kontrolowana. Rozmowa kontrolowana.
musimy poznać mechanizmy zagłady. Na naszych oczach może dojść do całkowitej destrukcji bitcoinizmu i rozkładu rynku.
Rozmowa kontrolowana. Rozmowa kontrolowana.
A pamiętajcie, że myślozbrodnia algorytmiczna to najczęstsze przestępstwo. Za samą próbę myślenia o niezależności grozi dziś. Niech każdy, kto ma oczy, przybędzie. Nie dla nadziei, dla przestrogi. Nie dla wolności, dla świadomości. Do zobaczenia. Niech żyje!